Nękanie to za każdym razem, kiedy do władzy dochodzą środowiska lewicowe lub liberalne, to Radio Maryja, telewizja Trwam jest bardzo brutalnie atakowana.
O to, że ten człowiek służył cesarstwu pruskiemu, cesarstwu niemieckiemu, którego celem było germanizowanie ziem polskich.
Dzień dobry Państwu. Taka niespodzianka. Otrzymałem dyplom, wyróżnienie za pracę na rzecz pokoju, na rzecz współpracy pomiędzy narodami polskim i białoruskim, pomiędzy państwami Polską i Białorusią.
Drugie, no jest literalnie napisane, że jest małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny. To jest wręcz encyklopedyczna definicja, tak?
Zbigniew Ziobro jest jeden z najbardziej atakowanych polityków już od ponad 20 lat.
Ale to są te same stadiony, które atakują Donalda Tuska. To jest dokładnie te same.
Ja rozumiem, aczkolwiek pamiętam, że Zbigniewa Ziobro również atakowały za czasów pierwszych naszych rządów jeszcze 2005-2007. W tym